Siemka, Droops was wita. Kolejny quiz przed nami. Dzisiaj y, usłyszymy pojedyn y, pojedynek Xeba z Lobasem. Y, ze mną, drugi prowadzący.
Witam, tutaj Turek.
Y, mam jeszcze takie małe ogłoszenie. Nie będzie audycji przed Survivor Series. Na pewno w przyszłym tygodniu będzie po tej gali jakieś sprawozdanie. No i przejdźmy może do rzeczy. Najpierw będę zadawał pytania Lobasowi, potem Turek Xebowi. Tak więc najpierw Lobas, ciebie proszę o jakiś numerek od jeden do pięćdziesięciu.
Mm, dziesięć.
Jakiej narodowości jest Kane?
Hiszpańskiej.
Tak, jeden zero.
Ja sobie muszę tu karteczkę wziąć, bo żeby zapisać. No, to Lobas jeden punkt masz. Xeb będzie jeden jeden czy nie?
Siedem.
A tutaj już pytanie było, ale myślę, że można je wykorzystać ponownie. Podaj co najmniej cztery pary w W W E.
Yy, chodzi o takie fikcyjne.
Tak, prawdziwe życie. Prawdziwe życie.
No to yy, Dol... Nie, co ja gadam. Beth i C M Punk, yy, Michelle McCool, Undertaker.
No, dużo ich jest.
Tylko chodzi ci o takie, takie w życiu prywatnym.
O prawdziwe życie. Tak, tak.
No właśnie. Yy, wrestlingowe czy tylko z W W E?
Dobra, to... W W E, ale już no czas, żeś przedłużasz, przedłużasz.
No nie, bo teraz mi wyleciało z głowy. No to yy, powiedziałem Beth, C M Punk, Michelle McCool, Undertaker.
To nie familiada.
Yy, cholera, nie pamiętam.
Dobra. Za późno. To nie familiada.
No to, no właśnie. Tak więc Lobas, proszę.
Trzydzieści sześć.
Już znalazłem. O Boże. Jakich chłopaków w W W E miała Maria? Podaj tam przynajmniej trzech, powiedzmy.
E. Dolph Ziggler, Hornswoggle i... E, E? Edge? Nie.
Nie. Hos Hornswoggle?
Nie wiem.
<laughs>
No tak, tak nie bardzo.
No tak nie bardzo, no.
Tak nie bardzo.
Mm.
Niestety nie możemy tego zaliczyć.
Xeb.
Ten drugi to był w ogóle Hornswoggle.
<laughs> Tak.
czterdzieści dziewięć?
Mam czterdzieści dziewięć, już ci czytam. W którym roku Arthur występował w T N A?
Yy, dwa tysiące cztery?
Nie, to nie jest dwa tysiące cztery.
Blisko, ale nie dwa tysiące cztery.
To, no, to dalej jeden do zera, proszę, Lobas.
dwadzieścia trzy.
Pamiętamy pierwsze zapadnięcie się ringu w W W E. Podaj, kto wykonywał i jaką akcję, że ring się zniszczył.
Y, Brock Lesnar wykonał superplex na Big Show.
Zaliczamy dwa do zera. Było to na jednym ze SmackDownów.
No, no, dwa do zera. Xeb, coś tutaj.
Cicho, cicho. Tu siedemnaście.
A, no łatwizna. Jak nie odpowiesz, nie jesteś patriotą, nie? Jaki był słynny cios kończący Iwana Puckiego? Polak.
Ale co to w ogóle jest?
Nie wiesz, kto to jest? I...
Boże.
Wiem, kto to jest.
<laughs> Nie gogluj, bo słyszę teraz klawiaturę, nie?
Wiem. Nie.
Grzech tego nie wiedzieć.
Ja wiem, że on tam coś śpiewał i w ogóle. To jak Stone Cold miał chyba.
Nie, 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 nie. Na pewno nie.
Polish Hammer może to się tak... Nie. To był chyba jego gimmick.
Eee, to jest czasem chyba nie za bardzo, żeś tu trafił, ale... Dobra, zaliczymy tobie, no Polish Hammer, no.
Hmm.
Dobra, my dobre serca mamy.
A, to się Stone Cold pomylił z Goldbergiem.
Oj, Turek.
Co, co ja?
Oj, Turek, nieładnie, nieładnie, oszukujemy, oszukujemy. Ale i tak mój zawodnik wygra.
Cicho.
Spokojnie.
A, jest dwa do jednego.
No, a skończymy ich.
Y, dziewięć.
Yy, jak powstał ring name Chris Jericho? To znaczy, czym się Chris inspirował, wymyślając sobie tę właśnie nazwę?
Mm, nie wiem.
No, niestety. To zostawiamy to pytanie, nie, Droops? No, przyda się.
Obgadamy później.
<laughs> To jest. No, Xeb, dawaj, musisz się zrewanżować.
Jeden?
O. Czy ktoś kiedyś czysto pokonał Johna Cena w Last Man Standing meczu? Chodzi o to, że bez interwencji kogoś z zewnątrz.
Nie.
Jeśli tak, to podaj wrestlera, nazwę gali i rok. Słucham odpowiedzi?
Nie, czysto w Last Man Standing meczu nie pokonał.
Nikt nie pokonał. Dobrze. dwa dwa. A, teraz tutaj ostatnia runda, ostatnie pytanie. Pamiętamy, że to już...
Zamknij się, cicho.
<laughs> Pamiętamy, że to już do półfinału, bo już...
Lobas, proszę, numerek.
trzydzieści jeden.
Kto potrącił samochodem Stone Colda i spowodował odnowienie kontuzji na Survivor Series tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć?
Triple H.
Bardzo dobrze, trzy do dwóch. Turek, jesteście w ciemnej.
Xeb, Xeb, Xeb. No, numer.
To było, było trzydzieści pięć może?
Nie, <laughs> nie było trzydzieści pięć.
No to trzydzieści.
W jakiej federacji odbywa, odbyła się regularnie co roku Killer Kowalski Cup?
Pozdrowienia.
O matko.
O.
Federacji.
Ci Polacy coś chyba nie za bardzo w tym wrestlingu tobie odpowiadają. No szybko, szybko.
Yy, nie wiem, W W C. Nie wiem, czy coś takiego jest.
Nie, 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 na pewno nie.
Ale jest taka federacja, lecz nie w niej odbywa się niestety.
No nie, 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 no o to mi chodziło, że nie, nie. Ale dobrze. No, to chyba na tym zakończyliśmy ten quiz. Szybka, szybka runda, muszę powiedzieć. Ale zacięty pojedynek, zacięty był.
Co to za federacja, matko?
<laughs> Czyli mamy trzy do dwóch. Lobas, przechodzisz dalej do półfinału i twoim przeciwnikiem będzie Ziomal.
To czekam rematch.
Gratulacje.
No, gratulacje.
Dzięki.
Znowu mój zawodnik wygrał. Moja szkoła w końcu.
Aha. Ja muszę ci tak, wiesz, wyłączyć te gadu-gadu. Musi, musisz wyłączyć gadu-gadu, bo ja nie wiem, czy tam sobie nie podpowiadacie, że zawsze wygrywa twój zawodnik, no nie wiem. Tutaj nie wnikam. Ty do tego jesteś zdolny.
Ja mu tu na karteczce wszystko wypisuję.
No tak.
Jest przeciw siebie studiu.
<laughs> Oczywiście, tak. Dobra. W najbliższym czasie powinien być rozegrany pojedynek Pietka i Aidena. Tutaj może być do zacięcia, coś tutaj czuję. Ktoś się tu skompromituje i chyba ten Aiden. <laughs> Ja tego nie powiedziałem ci. <laughs>
No tak, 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 to nie ty.
No nie, to ktoś inny. To ty mi szeptasz do mojego mikrofonu.
Tak, tak.
<laughs> Dobra, więc nie ma co przedłużać. Na tym zakończyliśmy ten quiz. Czekajcie na kolejne rundy. Tutaj już jeden półfinał, rundę półfinałową mamy, czyli Ziomal i Lobas. Czekamy na przeciwnika od Fana. No, więc przed nami jeszcze trzy pojedynki. O trzecie miejsce i finał.
Miejmy nadzieję, że szybko się jakoś z tym uwiniemy.
No, miejmy nadzieję, chociaż wszystko możliwe.
Mhm.
A nie, będzie dobrze. Trzeba ludzi tutaj wziąć.
Miejmy taką nadzieję, tak.
O, jeszcze jedno mi, sobie, mi się przypomniało. Na naszym blogu od audycji dodałem ankietę po wspólnej rozmowie z Deusem. <laughs> Dodałem, dodałem ankietę, w której możecie głosować, czy chcecie chatboxa na naszym blogu.
Tak.
Chatbox chyba wiecie, co to jest. To jest taki, taki czat, no. Możecie sobie popisać na bieżąco, możecie o nas coś zapytać, możecie porozmawiać z innymi użytkownikami, którzy odwiedzają naszego bloga, więc no nie wiem. Tutaj widzę, że nawet chyba większość jest na tak, no zdecydowanie na tak. Nie wiem, może zostanie uruchomiony ten czat. Wszystko zobaczymy, co się będzie działo. Jak to głosowanie. Jeszcze możecie głosować dwadzieścia dni, więc tutaj dużo czasu, zapraszamy na bloga, odwiedzać, komentować audycję, szczególnie ostatnią, i czekajcie na audycję po Survivor Series, a gala już w tą niedzielę, więc jest na co czekać.
Zdecydowanie tak. Droops was żegna.
Ja dołączam się do Droopsa.
Ja również.
Ja też.
<laughs> Xeb już dawno uciekł, szybko do mikrofonu podbiegł. No, to wam życzę miłej drogi ze studia. <laughs> Do usłyszenia.